So I do it like you. You made me a fool. I can be blamed just you. So I do it like you.
Dzień dobry, Pani Izo.
Witam serdecznie.
Przede wszystkim bardzo, bardzo dziękuję za przyjęcie zaproszenia na wywiad do mojego programu.
Ale nie mów do mnie pani, proszę.
Ała! <laughs> Dobrze, to jestem Łukasz, bardzo mi miło.
<laughs> Iza?
Czy widziałaś jakikolwiek mój odcinek?
Tak, oczywiście.
Mów.
Oglądałam, bardzo mi się podobał z Marylą Rodowicz.
Mhm.
Super. No i z Cleo.
Oj, to też bardzo fajny odcinek.
Urocza, bardzo urocza osoba. No a ty już rzeczywiście tymi gwiazdami dwoma, mówię o twoich oczach, <laughs> zauroczasz.
A! <laughs> Ojej, to bardzo miło. Wiesz, że były operowane, miałem zeza. Jestem po 4 operacjach na oczy.
No żartujesz.
Ale teraz wszystkich wyrywam na to.
A gdzie robiłeś? Muszę coś zrobić, bo...
Powiem ci. Ale nie, to tylko był zez, to tylko korekt, nie, tak, nie estetyczna.
<laughs> To tylko... Okej.
Siódma płyta, siódma studyjna płyta na skos. Ona jest świetnie odbierana. Znaczy ja już ją słuchałem i już wiem, że parę osób jej słuchało, chociaż jej jeszcze nie ma, aczkolwiek jak zobaczymy ten materiał, to już będzie.
Bardzo się cieszę, że to mówisz.
Tak, ja już ją mam od tak naprawdę miesiąca i słucham, bo ja się...
Ulubiona piosenka?
Nie, no na razie chyba nie singlowa, bo to tak jest, no, nie bez powodu wybraliście singlowy utwór, czyli jedynkę na płycie, natomiast więc na razie pewnie singlowy, ale to zastanawiam się, co będzie drugim singlem.
Mhm. Oczywiście, jest catchy, tak. Mhm. A chciałbyś wiedzieć?
Mhm. Już jest wybrany?
Tak.
No to?
To nic, że cię mam.
A.
<laughs> Jest bardzo dynamiczna, jest odwrotnością pierwszej. I może, żeby pokazać, jaka jest wypadkowa płyty, to trzeba by przedstawić się i z tej drugiej strony, bardziej rockowej.
No właśnie. W stylu bardzo podobna do tego, co prezentowałaś kiedyś. Nie kusiło cię w tym nowoczesnym świecie iść w trochę inną stronę i znaleźć jakieś nowe brzmienie i tak dalej? Tam to jest genialne, żeby było, to nie jest, że ja narzekam.
Wiesz co, postanowiliśmy z Jankiem nie wyważać już raz otwartych drzwi.
A.
Jest tyle młodych, fajnych, świetnie śpiewających wokalistów. Niech sobie próbują, prawda? Szukają swojego stylu. Mnie się wydaje, że skoro ten jest okej, to czemu nie? No i wróciliśmy do korzeni. I taki był zamiar i Janka, i mój.
Jak sądzisz, dlaczego jest nadal duże zainteresowanie twoją osobą? Wzbudzasz emocje. Czy to nie jest efekt tego, że jest w tobie coś rzadkiego, coś właśnie z lat 80.?
Wiesz co, rzeczywiście moda na lata 80. jest od czasu do czasu i dosyć często. W związku z tym Moda na mnie wraca, już parokrotnie wracała. Faktycznie czuję się przyklejona do lat 80., ale nie dziwię się temu, bo wówczas miałam swoje 5 minut.
Zmieniłaś swój wizerunek przy promocji nowej płyty.
Tak, teraz tak.
Jak to się udało w Klanie? No cały czas grasz i nagle co? Tam też będzie zmiana, czy...
Oczywiście nie. Zostanę Moniką Ross z domu Lubicz, jaką Państwo mnie pamiętacie.
Ale to co, będzie peruka?
Tak.
A musiałaś konsultować zmianę wizerunku z produkcją?
Oczywiście.
A czy tęsknisz za szałem, który był na ciebie w latach 80.?
Ciągle jest.
No wiesz, ale wtedy pamiętam, że byli tacy, którzy chcieli popełnić samobójstwo.
Wiesz co, to nie jest fajne, to wcale nie jest fajne.
No to oczywiście tak, to nie jest fajne, natomiast ten szał jakby, sądzę, że ta sytuacja odzwierciedla to, jakiej to było mocy. Ludzie czyhali na twojej klatce schodowej.
Tak, koczowali, rzeczywiście. To było dla mnie bardzo wtedy nowe i <laughs> nie wiem, czy do końca byłam z tym szczęśliwa. Byłam bardzo zadowolona, że mam wielu nowych przyjaciół. Zadowolona byłam, że nabijaliśmy wszystkie sale koncertowe po brzegi i to naprawdę dobrze świadczy o artyście. Ale to, że nie miałam życia prywatnego, to nie było do końca moim marzeniem, bo każdy kiedyś potrzebuje 5 minut dla siebie, żeby naładować baterię.
Jak to się stało, że byłaś na okładce Vogue'a, włoskiego bodajże?
Wiesz co, wyjechałam kiedyś do Londynu i byłam w miarę biedna, bo byłam aktorką w Polsce, w Teatrze Syrena, więc moja garza nie była aż tak wielka, żebym mogła pozwolić sobie na londyńskiego fryzjera Vidal Sassoon. Ale moja przyjaciółka zafundowała mi właśnie taką sesję u fryzjera. Okazało się, że to była Paw, która ścinała również modelki na okładki. No i to, o co ją prosiłam, że trochę tu bym chciała, żeby zakryć za długą szyję, tu żeby te słowiańskie policzki trochę ścieniować, a tu trochę tylko grzywki, to wyszła ta właśnie fryzurka na Trojanowską i odbyła się wielka sesja. Paw wykonała telefon do Vidala Sassoona i sam Vidal Sassoon zorganizował sesję. I w następnym roku, jak już byłam w Londynie, to moje zdjęcia zdobiły wszystkie salony Vidala.
Wow.
I czułam się no, jakoś nadzwyczajnie w obcym mieście, na tym zachodzie wymarzonym, zabronionym, przez komunę wyśmiewanym, zaistniałam. Ale ponieważ byłam na paszporcie wspieranym literką S, czyli prywatnym, bałam się, że dowie się władza polska, że w ogóle brałam udział w takiej sesji zdjęciowej i nie dadzą mi paszportu. A jeżdżenie za granicę to było moje marzenie i moje życie. Żeby pojeździć, popatrzeć, pochodzić na swoich ukochanych wykonawców, na koncerty.
No bo u nas nie było z czego brać wzorców.
Czego brakuje Ci w życiu teraz versus lata 80.? Co się zmieniło?
Zresztą na pewno ten brak życia prywatnego jest jeszcze większy niż kiedyś, bo każdy ma w telefonie komórkowym aparat fotograficzny i nasze zdjęcia ukazują się nagle w gazecie, jak się opalamy gdzieś na Bahamas czy gdziekolwiek. Jesteśmy ścigani, jesteśmy inwigilowani. Bo śpiewając fajne piosenki nie podpisuję się pod tym, że jestem święta.
Ty kiedyś...
I nigdy nie miałam zamiaru być, bo to nudne.
No dobra, no to zaczynamy drugą część wywiadu.
Proszę bardzo.
Iza, co masz na myśli? Czyli jakie są przewinienia na Twoim koncie?
Ła, wszelakie. <laughs>
<laughs> Iza, mów.
Ale od czego zacząć?
Od najmniejszych występków.
Nie, wiesz, tak żebym się nimi chwaliła, to nie.
No umówmy się, seksapil to ty masz i zawsze miałaś.
<clears throat>
Dużo miałaś romansów?
Wcale.
<laughs> Mam nadzieję, że to zabrzmiało tylko jak komplement, a nie jak żart. <laughs>
Dzięki.
No dobrze, a propos sesji. Dostałaś kiedyś propozycję sesji do Playboya. Dlaczego nie?
O, wielokrotnie. Tak, postanowiłam, że no wiadomo, stwierdziłam kiedyś, wybierając zawód piosenkarki, aktorki, że nie należę do brzydkich dziewczyn, ale postanowiłam, że na tym nie będę robiła kariery. Że moje zdjęcia nie będą wisiały w gablocie przed wejściem do kina, właśnie te rozbierane, żeby zachęcić do kupienia biletu. I udało mi się.
Nie żałujesz teraz?
Nie, nie, bo zauważono we mnie coś jeszcze. Nie tylko ładną dziewczynę.
A propos tego Playboya, jak już jesteśmy.
No.
To była taka plotka na twój temat. I ja zadam to pytanie od końca. Ja wiem, że już wiele razy o tym mówiłaś, ale chcę moim widzom przybliżyć tą sytuację.
Mhm. Dobrze, dobrze.
Za co zaproponowałaś 1 000 000 marek?
A tak, jak wyjechałam z kraju, to ktoś, powiedzmy, rozpuścił plotkę, że pracuję w najstarszym zawodzie świata, że biorę udział w pornobiznesie niemieckim. No i żeby tę plotkę ukrócić, zaproponowałam 1 000 000 marek wówczas zachodnio-niemieckich osobie, która przyniesie mi taki film. Oczywiście nikt się nie zjawił, też takiej kwoty nie posiadałam, ale wiedziałam, że nie nakręciłam takiego filmu, więc byłam spokojna. Dzisiaj nie byłabym aż tak spokojna, bo wiem, że Polak potrafi i ktoś mógłby przyjść z fotomontażem na przykład <laughs> i co, nie wiem, co bym mogła powiedzieć na to. Jak się udowadnia, że coś jest prawdziwe, a coś fotomontażem, Musiałby pewnie sąd.
Tak, to nie jest takie proste.
Tak.
Chociaż z drugiej strony, jak jest, musiało być bardzo dobrze zrobione.
No tak.
Czy są jakieś minusy z grania złego charakteru w Klanie?
No na początku, wiesz, były, zaczepiali mnie i bardzo kojarzyli z postacią, którą tam odtwarzam. Szczególnie na początku Klanu, kiedy Monika Ross z domu Lubicz była tą czarną owcą. Mściła się na matce i na ojcu i na całej rodzinie za to, co jej zrobili w młodości. To potrafili mi wymyślać na ulicy. Co ty myślisz, że tak można się odzywać do matki? No, tłumaczyłam, że to nie ja, to Monika. Ale ludziom się bardzo miesza fikcja z prawdą.
Mhm.
Często każą pozdrowić mi syna, bo mam syna w Klanie. A w życiu, proszę Państwa, mam córkę Roksanę.
Córka studiuje prawo?
Tak, jest na trzecim roku.
Dobrze pamiętam, i nie w Polsce.
Nie na uniwersytecie w Berlinie.
Czyli zdolna po mamie.
No, <laughs> też.
A gdzie tata w tym wszystkim?
No, kocha ją bardzo, poza nią świata nie widzi i teraz jest też z nią, są daleko na świecie, zwiedzają.
Iza, no, a ty jesteś zakochana?
Ja w córce całe życie. <laughs>
Słuchaj!
Tak.
Wersja pytań soft czy hard teraz?
Jak chcesz, just up to you.
<laughs> No dobrze. Jesteś ze swoim mężem?
W wielkiej przyjaźni.
O, a to nie jest proste być w wielkiej przyjaźni.
To jest bardzo trudne.
Ile trwało, żeby ta przyjaźń, żeby wypracować tę przyjaźń?
Prawie 6 lat.
Ale 6 lat było przerwy, czy 6 lat było wojny i nastała dopiero przyjaźń, czy było to...
Wszystkiego 6.
Rozumiem. No dobra, ale słuchaj, brawo ty, ale taka kobieta, rozumiem, no nie żyje na tym świecie sama.
Brawo ja. <laughs> Dlaczego?
No nie, no nie mów mi, przecież wiem, jak się za tobą faceci oglądają. A poza tym, przepraszam bardzo, jedno faceci, trzeba to spojrzeć, tu jest przecież...
Ale ja to lubię, jak się oglądają.
No dobrze, czy któryś oglądając się tak obejrzał się bardziej?
Może, ale nie zauważyłam. Nie wiesz, że kobiety ubierają się dla kobiet? Bo faceci nie odróżniają spódnicy od sukni i rajstop od pończoch.
Nie. No tego drugiego nie rozróżniam, to pierwsze tak. Spódnica od spódnica jest odtąd, a sukienka odtąd.
Brawo.
Widzisz, moja droga?
No, dobry jesteś.
Czyli przeszedłem teraz test i już jestem na celowniku, dobrze.
Przeszedłeś. <laughs> Jest dobrze, jest dobrze.
Wracając do Klanu. To, co jest bardzo słynne w Klanie, to lokowania produktów. Ludzie bardzo często się śmieją z nieudolnych lokowań produktów. Czy masz tego świadomość? Jak to odbierasz?
No tutaj nie dają nam wyboru, po prostu mamy napisane w tekście, że jest lokowany produkt i tyle.
I po prostu trzeba to pokazać.
I wtedy jest to dla nas czerwona lampka, żeby nauczyć się dosłownie wszystkich przecinków, bo nie możemy zmienić ani słowa.
A tak.
No i to nie jest fajne.
Czy są jakieś takie rzeczy, których żałujesz, że się przyznałaś do tego w mediach podczas wywiadu?
I owszem, jest taka jedna rzecz. Przyznałam się kiedyś do depresji i jestem o nią ciągle pytana. <laughs> Nie wiem, czy to w celu, że ta depresja ma wrócić. Może, może.
Ja czytałem, że bardzo córka ci pomogła w depresji.
No tak, tak.
Najważniejsze, że teraz jesteś szczęśliwa.
Otóż to, bo jestem.
Bo jesteś. No właśnie, i co ci daje to szczęście?
Praca, muzyka, w ogóle życie. Tyle ludzi odchodzi i szczególnie teraz po święcie zmarłych gdzieś dociera do mnie, jak wiele osób z mojego najbliższego otoczenia odeszło. Trzeba się cieszyć każdym dniem i spełniać swoje marzenia. Mnie się udaje, teraz mi się udało. Zobaczymy dalej, ale na pewno nie poprzestanę na pracy. Kocham jeździć po świecie. Za chwilę gdzieś wyjadę. Muszę. Znajdę sobie jakiś cel i pojadę. Przy okazji nauczę się trochę jakiegoś języka. Jasne, że nie będę poliglotką, ale będę miała pojęcie, co się wokół mnie dzieje.
To
Żeby zrozumieć, żeby wejść w mentalność jakąś drugą, trzeba trochę języka znać.
jak jesteś w Polsce, ale nie pracujesz, to czym jeszcze zajmuje się Izabela Trojanowska?
Mam dużo różnych hobby. Bardzo lubię czytać biografię.
Mhm.
Lubię piękną fotografię, więc mam dużo albumów z fotografiami. A sama jestem manualna. I teraz właśnie skończyłam piękny szal na drutach robić mojej córce. A też szydełkuję, szyję, wyszywam, projektuję.
Boże, mieć szal od Izy Trojanowskiej, Jesus.
To są moje klimaty. Mówisz, masz.
Słuchaj, Jezu, jak ja bym był z niego dumny. Nie no, nie ma jak sobie wyprosić prezent, co nie? Straszny jestem, ale to byłby hicior.
<laughs> Obiecałam. Tylko musisz powiedzieć, jaki kolor.
Czarny.
Czarny.
No.
Dobrze.
Naprawdę bardzo się cieszę.
Bez frędzli.
Bez.
Dobrze.
Dziękuję. Jakie wymagania? I teraz jest płyta, zaczynasz mieć trasę koncertową.
Mhm.
Jakie wymagania masz podczas koncertów?
Mój rider jest krótki.
Mhm.
Wodę mineralną, ponieważ jestem na diecie pudełkowej 1500 kalorii.
Ja też.
Hello. <laughs> Jestem dietering.com, a ty?
Ja Eatfit24.
Wow.
Ale uwielbiam. Wiesz dlaczego?
Tak?
Dlatego też, że dziewczyny, które przygotowują tą dietę, to jest pasja w nich. To są młode dziewczyny i ja po prostu, wiesz, a poza tym są tak kochane, że wróciłem właśnie, jak byłem na Malediwach i widziały to na moim Instagramie, to dostałem od nich na pierwszy dzień po Malediwach, dostałem dania właśnie z tamtego regionu, tak, ode mnie.
Pod ciebie robione.
No i to było cudowne.
Oj, to muszą być zakochane.
No troszkę są.
To nie wierzę, że to tylko...
Ale ja też, bo strasznie są kochane, naprawdę.
<laughs> Cudnie. Ja jestem też bardzo zadowolona.
Dieta, no.
Dostaję o 5 rano już pod drzwi. 5 razy dziennie jem. I są to głównie warzywa. Jeżeli mięsko, to jasne, białe, kurczaczek, indyk, coś bardzo lekkiego. I nie chodzę głodna, a jest pysznie przyprawione, też polecam.
Uwielbiam.
Dużo przypraw, pięknie pachnie, świeże.
I to poza tym strasznie wygodne, bo jest zróżnicowane.
Prawda?
Tak, ja też coś wiem, ja nawet mam, o zobacz, lodóweczka i tam jest moje jedzenie. Też masz?
Tak. <laughs>
<laughs> Które sytuacje w życiu nauczyły Cię najwięcej?
No, z pewnością trudne. Jestem dla siebie i stylistką, i make-upistką, i fryzjerką. I no oczywiście, że mam wspaniałego fryzjera, mam wspaniałych pomocników, stylistów, ale sama na co dzień jednak muszę wykonywać te wszystkie funkcje tak, żebym była zadowolona, a nie trudno, a nie łatwo mnie zadowolić.
Mhm. A zdarza się, że ktoś krytykuje to, jak się ubierasz i jak Ty to wtedy odbierasz? Bo jeżeli Ty sama to stworzyłaś, to są większe emocje przy tym.
Mam nadzieję, że krytykuje. To znaczy, że zauważył. Najgorsze to obojętność, wiesz?
Masz rację.
<laughs> No.
Masz rację. Słyszałem, że masz w swoim repertuarze piosenkę o orgazmie.
Tak, ma się. <laughs>
<laughs> Słuchaj, kiedy się dowiedziałaś, że twój jeden z największych przebojów to piosenka o orgazmie?
No tak, to jest zadziwiające, bo nie jestem jakimś przygłupem, ale nigdy bym nie przypuszczała, że piosenka, która traktuje o niebie, jest tak przekorna w swoim znaczeniu. No, parę lat to potrwało.
To zróbmy tak. Ja mam pewną niespodziankę. Jesteś w stanie wystąpić na każdej scenie?
Powiedzmy, na prawie każdej. <laughs>
<laughs> To teraz patrz. Macieju, mogę Cię poprosić? Przepraszam, to dam mojemu operatorowi.
Dobra.
I teraz patrz. 3, 2, 1.
Okej.
<laughs> Słuchaj.
<laughs> Mikrofon dostanę.
Słuchaj, Iza, proszę. Taki może być?
So I do it like you.
Piosenka o orgazmie. No jest to piosenka o orgazmie, słuchajcie tekstu.
Ledwo mnie znasz, tyle już masz planów, jakbyś wieki nie znał. Siedzimy tu godziny pół, zahaczyłeś prawie o ślub. Wybacz, chłopcze, gdy się tak uśmiecham. Wybacz, proszę, lecz nie na to czekam. Wszystko, czego dziś chcę, pamiętaj o tym, polecieć chcę. Tam i z powrotem, z ramion twych wprost, do nieba, do nieba. Wszystko, czego dziś chcę, pamiętaj o tym, dolecieć raz. Tam i z powrotem, więcej mi nic nie trzeba, nie trzeba. Zapalasz się, słyszę twój szept, trochę starań i świat jest nasz. Powiedzmy tak, za 8 lat, adres w bloku i mały Fiat. Nie łam głowy, jak ty to uzbierasz. Wszystko hurtem możesz dać mi teraz. Wszystko, czego dziś chcę, pamiętaj o tym, polecieć chcę. Tam i z powrotem, z ramion twych wprost, do nieba, do nieba. Wszystko, czego dziś chcę, pamiętaj o tym, dolecieć raz. Tam i z powrotem, więcej mi nic nie trzeba, nie trzeba.
Wszystko, czego dziś chcę, pamiętaj o tym, polecieć chcę. Tam i z powrotem, z ramion twych wprost, do nieba, do nieba. Wszystko, czego dziś chcę, pamiętaj o tym, dolecieć raz. Tam i z powrotem, więcej mi nic nie trzeba.
Nie trzeba.
Więcej mi nic nie trzeba. Nie trzeba! Wszystko, czego dziś chcę, pamiętaj o tym, polecieć chcę. Tam i z powrotem, z ramion twych wprost, do nieba.
Do nieba. Było zajebiste, przepraszam.
Super.
Słuchaj, ale jest jeszcze singiel.
Tak.
Jest jeszcze singiel z najnowszej płyty. Daj mi sekundę. A, uderzyłem się. Poczekaj, zaraz go znajdę. Jest?
Tak.
Jedziemy singiel?
Jedziemy.
Kochani, no to co? Ja teraz będę chodził i zbierał opłaty od ludzi. Czekaj, jeszcze raz. Lecimy teraz.
Miała szaleństwo w oczach, a on miał w oczach ją. Pośrodku czarnej nocy ostrzyli białą broń. A gdy ktoś się zatrzymał, wiedziony nie wiem czy, wysłali wprost do piekła wiadomość razem z nim. Nudzi to, co dobre, wabi to, co złe, kusi to, co podłe, co porządne nie. To, co niebezpieczne, umie wyjść ze snu. Zło jak życie wieczne, czas nie szkodzi mu. Szumiała w głowach młodość i znieczuliła strach, gdy obiecali sobie, że tylko razem w piach. Ruszyli na bezdroża posłańcy wszystkich dusz, a kto ich tylko spotkał, nikogo więcej już. Ej! Nudzi to, co dobre, wabi to, co złe, kusi to, co podłe, co porządne wie. To, co niebezpieczne, umie wyjść ze snu. Zło jak życie wieczne, Czas nie szkodzi mu. Nudzi to, co dobre, bawi to, co złe. Kusi co niemądre, a co mądre nie. To, co niebezpieczne, wyprzedają tu. Zło jak życie wieczne, czas nie szkodzi mu.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Kocham cię. Oświadczyłem ci już kiedyś?
Nie?
Oświadczyłem cię.
Bardzo fajnie.
Cudowne.
Ale ty masz jajo w sobie, wiesz co?
Mam dwa.
Dwa?
No.
<laughs> Ale że w sobie.
A, okej, czyli mam trzy w takim razie.
Masz trzy.
Iza, bardzo ci dziękuję.
Super, dziękuję.
Bardzo. Kochani, bardzo wam dziękujemy, pozdrawiamy. Ja teraz idę po sąsiadach zbierać kasę za bilety, bo przecież mieli występ Izy Trojanowskiej.
No z czegoś trzeba żyć.
Chodź, zbieramy kasę, chodź.
Dobra.
Idziemy. Mówię serio. Idziemy zbierać kasę, no przecież halo, za to się płaci.
So I do it like you.